Hej, hej, witajcie, ja jestem generałek, a to kolejny, e, mam nadzieję, że długo wyczekiwany e, odcinek z gry Half-Life. No i co, co ostatnio mieliśmy, e, co ostatnio było? Zdobyliśmy kuszę, walczyliśmy z wielkim potworem podwodnym, w zasadzie kilkoma. Mm, I dotarliśmy tutaj aktualnie, e, bodajże podążamy, z tego co pamiętam, w kierunku kompleksu Lambda. Być może już do niego się dostaliśmy. No i tutaj jest naukowiec, z którym na pewno, na pewno sobie porozmawiamy. Tylko ja sobie szybko jeszcze ukradnę e, tę energię. E, nie wiem, jak mnie słychać. Znaczy, jak mnie słychać wiem, ale nie wiem, jak, jak głośna jest gra. Będę musiał to w postprodukcji e, sprawdzić. Ponieważ e, najzwyczajniej w świecie miałem formata. E, zainstalowałem sobie nowy, nowy system. Windows siedem to jest, ale sześćdziesięcioczterobitowy, przedtem miałem trzydziestodwubitowy, teraz mam sześćdziesiąt cztery i mam osiem giga ramu, więc mam nadzieję, że materiały będą nieco lepszej jakości. No ale już nie przedłużając e, tego wstępu, pogadajmy z tym naukowcem.
Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system. Unfortunately, so has the military. That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, and you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the lab...
U, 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 a! Przepraszam, tylko sobie zamienię szybko, ponieważ ja mam nową myszkę. Eee, I najzwyczajniej w świecie wygląda na to, że tutaj mam zamienione przyciski. Tak? Tak, mam zamienione przyciski. Eee, bo ja mam wczytaj i zapisz na przyciskach na myszce. I one teraz, z powodu, no, jeżeli jest nowa myszka, to po prostu te przyciski są na odwrót ustawione najwyraźniej. Ja chciałem zapisać, a wczytałem przypadkiem. Za co przepraszam, mam nadzieję, że on nie przeszkadza taki początek odcinka przydługi. E, dobra, save, save, save. E, Okej, cool. E, o, teraz to będzie quick save, to będzie mouse pięć. E, nie, nie mouse jeden. A mouse cztery to będzie quick load. E, no i jeszcze muszę naprawić e, strzelanie. Bo tak trochę by się przydało. O, no właśnie. No i teraz powinno być wszystko w porządku.
Gordon Freeman, it is you, isn't it?
Tak, tak, tak.
The science team has been tracking your Progress with the Black Mesa security system.
Już się słuchaliśmy.
Unfortunately, so is the military.
No i wychodzi na to, że ten nasz strój...
That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in space.
O.
It's cold here.
A.
You'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments.
Zamknęło się, zamknęło się, dobrze. Eee, on tam nam powiedział, że właśnie, że nas e, naukowcy śledzili przez system... E...
The security system is full of holes. It's worked for me, so far.
Okej. Okay. Eee... Cześć. Chwila, czy... Nie, nadal mam tę grafikę, to jest chyba wersja H D bodajże, to dlatego. I sobie... No jesteśmy w chłodni, dlatego... No... Jest tak zimno, że aż musimy zużywać energię, żeby utrzymywać ciepło. W... Ała! W, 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 w ciele. Nie ruszaj się. Dziękuję. Dobra, nie zabijamy tutaj wszystkiego. Musimy jak najszybciej stąd wyjść. Czy tu będzie już cieplej? Tak, chyba tu już jest cieplej. Nie mam pojęcia, dlaczego tu miałoby być cieplej, ale, ale jest cieplej. Dobra. Co to tam ktoś? Ktoś trąbi za oknem. Nie mam pojęcia, co to jest i w sumie nie chcę wiedzieć. Okej. Weźmy, weźmy karabin. Uh. No i pędzimy, pędzimy dalej. Mm. Uuu. Gincie. Uff. Próbowali mnie tutaj e, złapać w pułapkę, ale oczywiście się nie udało, jak było, w sumie jak było widać. To są same beczki, tu jest jakaś skrzynka, może coś ciekawego, apteczka, to raczej nic sobie nie ciekawa, nie ciekawiło, a mu y, granaty w zasadzie e, do, do, co to jest? E, do karabinu, bardzo mnie to cieszy, ponieważ się właśnie przed chwilą zużyłem, więc uzupełniliśmy je. No i zobaczmy, gdzie nas zabierze ta winda.
Freeman, right? I've got a message for you. Make sure you don't.
O, to było niezłe. E, niestety, no nie zdążyłem dokończyć tej wiadomości. Tenże ochroniarz. Ale to, co go zabiło, to nie był kosmita. Siły specjalne również, znaczy siły specjalne. E, komandosi również nie, bo oni używają przecież karabinów. Coś go zabiło, zabiło po cichu. Ja wiem, co to jest. Nie wiem, czy chcę wam niszczyć trochę niespodziankę. Ale gdzie... Słyszycie? Okej, spanikowałem.
Eee, rewolwer. Rewolwer. Cholera. By to... To są agentki specjalne, które wysłane po to, żeby nas zabić. Ała. Jak widać, są bardzo wkurzające. Ale spróbujemy przechytrzyć, więc w jakiś sposób. Niestety jest ich tutaj więcej. Zostały wysłane, żeby nas zabić. O tym w sumie mówił tamten naukowiec, że to właśnie miał nam powiedzieć ten, prawdopodobnie oczywiście, ten, że ochroniarz miał powiedzieć nam, żebyśmy uważali na te agentki. Bo też naukowiec też nas ostrzegł, że um, w naszym stroju jest mnóstwo, mnóstwo o, urządzeń do, do śledzenia nas. Ała. Ja trochę panikuję. Nie lubię walczyć z takimi wrogami. What? Poczekajmy. Raz, dwa, trzy. Dobra, tam liczę sobie po prostu, ile strzał potrzeba na tą właśnie jedną specjalistkę. Najwyraźniej trzy strzały z rewolweru. Chyba że po prostu poprzednim razem nie trafiłem, czy coś. No ale to będzie naprawdę niebezpieczny wróg. One też zastawiają miny, z tego co pamiętam. Tego nie rozwalimy. Surface Access, wyjście na powierzchnię. Ha, muszę to... Okej. Czyli muszę po prostu przytrzymać. Miejmy nadzieję, że nic nas nie zajdzie. Nagle. Pytanie, gdzie jest to wyjście? To było głupie. Aha, tędy. Tędy. Spróbujemy. Kucając po prostu jesteśmy w tak zwanym trybie stealth. W sumie powinno być to w cudzysłowie.
Nice hit. Uh, all right, we got him.
Where are we taking this Freeman guy? Topside for questioning. What the hell for? We got him.
Let's kill him now. Uh, and if they find the body? Body? What body?
No i moi drodzy, zupełnie zapomniałem, kiedy to się dzieje. To, co się właśnie zdarzyło, to... Yy... O, o, jesteśmy w zgniatarce, jak niczym w Star Warsach. Eee. O, fuck. Szybciej, szybciej. A, zapomniałem, że ja mam na... E, kucnięcie na... Okej, chyba właśnie zginęliśmy. Tak, zginęliśmy. Pieprzyłem! Dobra, teraz trzeba szybciej reagować. Ja mam po prostu pokazać, że ej, tutaj ściany chcą nas zmiażdżyć. Uff, ale na szczęście. No, a teraz oczywiście się nam udało wyjść. Um, co się stało? Pewnie sami zrozumieliście, złapali nas komandosi. No i z jakiegoś powodu nie wpakowali nam kulki w głowę, tylko postanowili zostawić e, e, w zgniatarce na śmieci jeszcze żywego. To jest oczywiście dla nich błędem, bo teraz żyjemy. Eee, dobra. Jak to się robiło? Dobrze, musimy wskoczyć tu. Hop. Poza tym jesteśmy na powierzchni już w końcu. Ała? Okej, jednak nie ała. Skoczyłem z kanału. No. Teraz niestety straciliśmy cały nas, nasz ekwipunek. Mamy teraz wyłącznie nasz ukochany łom. I kolejne headcraby. Super! Dobra, wiecie co? Ja mam was gdzieś. Ja mam was gdzieś. Uuu. Tutaj mamy tamę, tamę. Eee, znaczy to jest bodajże tama, która mm, zasila e, Black Mesa. Także elektrownia, elektrownia wodna. Co tutaj mamy? Flow control. Może jednak tego nie przesuwajmy jeszcze. Okej. Te kraby chyba na, nadal nas gonią. Tutaj nic nie znajdziemy, no jakby... To jest mimo wszystko stara gra, <laughs> widać to chociażby po tych skałach, ale moim zdaniem to ma własny klimat. Ała, to było głupie. Dobra, czyli musimy e, tutaj, ojeju, prędkość bodajże zmniejszyć.
Flow. Flow to jest nurt, tak? Że nurt zmniejszyć lub zwiększyć, nie wiem. Ej, mi się to bardzo nie podoba. Ha, to jest po prostu coś w rodzaju tłoku. Ej, no ale nie mówcie, że mi, że ja mam tam skakać. Te skraby już na dole na mnie czyhają. Goddammit. Tu, dobra, wiecie co? Właśnie zapisałem. Super, Gene, doskonałe, doskonała robota. Czy jest jakaś szansa, że to się podniesie tam? Wczytywanie. Goddammit. To już jest na dole, więc nie ma co nawet próbować zeskakiwać. Znaczy zobaczymy, czy będziemy musieli zeskoczyć, czy nie. Najpierw upurajmy się z tymi headcrabami. Okej. Okej, to się powinno podnieść. Tak, to jest wysokość jednak. Chodzi o wysokość e, tafli wody. Okej, jest podniesione. Czy można to rozwalić? Nie, musimy się po prostu pospieszyć. Dobra. Ale pośpiech jest nieznany. Co prawda jestem niezdarny trochę w tej grze. Ale myślę, że się nam uda tym razem. O właśnie. Poziom jest obniżony, dzięki czemu mamy dostęp do... O, tutaj była właśnie o, wentylacja, rury. Nie, tędy chyba płynęła woda, skoro tam, tam jest woda, to tutaj też pewnie płynęła woda. Dlatego użyjemy tych, tej, tejże kanalizacji, czy tych rur po prostu, by się przedostać. Nie! O! Ubiłeś? Ej, gdzie ty biegniesz? Myślałem, że mi pomożesz. Coś się pojawiło. Ło, co to jest? Nie wiem, co to jest i w sumie nie chcę wiedzieć. Jakaś oczyszczalnia ścieków z wykorzystaniem kwasów. U, amunicja, miło. Eee.
Eee. Chcę mi powiedzieć, że on po prostu sobie pobiegł i wpadł do... Eee, wpadł w Rotworma. Ej, w sumie. <laughs> Okej, okej, o. W sumie? Jeszcze żyję. Okej. Zapomniałem, że mam energię. Prawda. Zatruła mnie. Truje mnie, to nadal mnie pali ten kwas, ale... Ale... Ale się udało nam przedostać bez wpadania w Rotwormy. Coś tutaj jest. No, jakieś to są przedziwne, przedziwne mieszadła. Hop, hop. Hop. Okej, udało się. Przedostaliśmy się. Wolę jeszcze nie zaskakiwać. Z... Powiedzcie, że tu nie ma headcrabu. O, nie ma headcrabu. Dziwne. Okej, tam się nie dostaniemy, musimy tutaj wrócić. Um. Okej, ciekawe, ciekawe. W ogóle fajnie jest grać w taką grę, w którą się dawno nie grało. Jak Half-Life. Bo o ile początek pamiętałem w miarę dobrze, <laughs> teraz sami widzicie, byłem zupełnie zaskoczony tym, e, tą napaścią, jak dostałem w łeb. Po prostu mnie to niezwykle zdziwiło. <laughs> Mówię do was, mówię, mówię coś do was, mówię coś do was i nagle przerywają mi w pół zdania. Tak, to musimy po prostu skoczyć na te drugie mieszadło. Okej, dzięki temu będziemy mieli dostęp do, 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 do kolejnej rury. Może niby tam zeskoczyć na dół, ale ja tam wolę nie ryzykować, bo tam mogą być żołnierze, tam mogą być osoby, tam mogą być headcraby też. Zresztą w sumie tutaj też nie będą headcraby. O, jak tutaj? Są jeszcze dwie rury, ale tam się nie dostaniemy. Co to może być? Odkru- oprócz headcrabów. Uuu. No na dole jest jakaś woda. W tych skrzyniach w ogóle chyba nic nie może być. A, może być. Myliłem się. Bardzo mnie to cieszy. Co prawda jest to wyłącznie amunicja. I apteczki. Ale ta amunicja się przyda nam na pewno później. Tak czy inaczej chyba mieliśmy szczęście, bo biorąc pod uwagę, że z tego, z tych dwóch e, kanałów, tych dwóch rur wypadały e, wypadły, no z wszystkich prawie, że rur oprócz naszych wypadały ją szczątki czyjeś, czy też e, ja, e, jakiegoś... Co to jest? Mówcie mi, że to jest ala rzeźnia?
Cały czas spadają tutaj... Spada tutaj mięso, nie mam pojęcia dlaczego. To jest zamknięte, więc musimy płynąć tędy, nie chcemy płynąć, więc musimy płynąć tędy. O, zgniatarka, jak miło. Super, tylko że no zgniatarka to powiedzmy nie jest rzecz, z którą chcemy mieć do czynienia. Okej, tędy muszę przejść. I co, znowu do wody? Znowu do wody najwyraźniej. Eee, Okej, tędy płyniemy. Ło, ło. Kolejne, kolejne jakieś tryby, które mają pewnie za, za zadanie oczyścić wszelkie śmieci, które pływają w tej wodzie, jak te mięso. Mamy... Uuu. Uuu. Wielkie wały, ogień. Wyjście. Okej. Apteczka, ale czy z apteczki chcemy skorzystać? No w sumie nie mamy po co skorzystać. Więcej krwi. Aha, po prostu obeszliśmy naokoło, jakbyśmy stracili H P. To jest po prostu taki na wypadek. Okej. What? Hop. Uuu! Nie spodziewałem się go tutaj. Brzydala. O! Ładunki wybuchowe, miło. Nie masz pistoletu? Nie masz pistoletu, no czyli zostaje nam tylko rewolwer. Dobra, wyłączmy to. Bo nie wiem dlaczego. Żeby móc przejść dalej chyba. O, to jest kolejne przejście, dobra. Jakbyśmy chcieli wrócić, nie wiem po co. Eee, Okej. Czy tutaj coś jest oprócz wody? Kolejna spluwaczka, z którą sobie poradzimy. Niestety mamy tylko cztery sztuki jeszcze amunicji, więc w sumie... Czy to było takie rozsądne? Nie wiem. Biorąc pod uwagę, że w sumie nam niczym nie przeszkadzała ta ee, ta spluwaczka. Okej, czyli to wyłącza tylko na moment. Dobra. Okej, okay, przeżyliśmy. Przeżyliśmy, brawa dla nas. Co to za oczyszcz... Czego to oczyszczalnia? Nie wiem. No to ta oczyszczalnia ma takie taśmy. Dziwne.
O, chyba sobie jaja robicie. Co ich tutaj? Co za rzeźnia? Co ona robi w Black Mesie? Jestem pewien, że to nie ma nic wspólnego z prawdziwym <laughs> Oczyszcza oczyszczalnią ścieków. Hop. Uch. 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 Udało się. Przeżyliśmy. Tu jest pewnie kwas, do którego nie chcemy wpadać. Na kolejną taśmę? U. No nie, serio. Moglibyśmy zeskoczyć na dół, ale jakoś nie wydaje mi się, żeby to była dobra ścieżka, tak więc dalej, przez dalej taśmą popłyniemy. Popłyniemy, pójdziemy. Przepraszam, co tutaj jest? Czy można tędy przejść? Chyba nie, po prostu jest za, za mocno pchana, żeby tam przejść. Um. Dobra, dobra. Tak więc szybko tutaj. Miejmy nadzieję, że to już będzie koniec naszych... Eee! Naszych zabaw z taśmami. Najwyraźniej nie. To nie są te same? To nie są te same. Się to zapisuję na wypadek, gdyby... Teraz wolę nie zapisywać, żeby na wypadek głupio nie zginąć. Serio? Super, czyli zrobiliśmy kółko. Przynajmniej wiemy, że się tutaj nie zgubimy. Wow, ta świadomość mnie niezwykle ucieszyła. O, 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 o. Teraz tu. Teraz tu. Zapisz. Ha. Czyli nie. Tędy. Dlaczego tam jest mina? Nie wiem. Ale to chyba znaczy, że mamy tam tamtą, e, w tym kierunku ruszyć. Nie. Goddammit. Pisz. Ała. No, wyjścia nie mieliśmy. Ale Co oni tam robią? Ale w tym momencie wam serdecznie dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku z gry Half-Life, który powinien się pojawić na kanale już niedługo, co, no, pewnie jutro czy pojutrze. E, hej, hej.